No, co przepraszasz? No dobra, dzisiaj pierwszy raz założyłem, znaczy usiadłem na tym nowym siedzisku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie czuję, że jest miękko w porównaniu do tego, co było. Aczkolwiek no to jeszcze dopiero wsiadłem na moto, to ciężko też coś powiedzieć. Ale na pewno jest wyżej, bo to już czuję, że jest wyżej. To znaczy chciałem, żeby było podwyższone. No i tak mnie nie uciska na kość ogonową, jak mnie uciskało wcześniej. To może... Także może będzie lepiej. Mam nadzieję taką. Jakościowo super zajebiście zrobione. Wizualnie też bardzo mi się podoba. W porównaniu do tego, co było, to praktycznie nie ma co porównywać. Ale słońce świeci nisko. Praktycznie nic nie widać. A ten co takie odstępy tu robi? Albo mi się wydaje, albo mam za mało powietrza. O, wiem, czego zapomniałem. Janosika nie odpaliłem. No jedź, gościu, no.
Kurwa. Gościu, nie z tego pasa, później blokujesz jeszcze cały pas. No, co robi? Kierunkowskaz włącz. Jezu, ale bez sensu. Zablokowana droga, na chwilę chociażby te światła mogły nas puścić, to nie. I teraz będziemy stali dwa przejazdy. Tu nic nie jedzie, tu nic nie jedzie, ci nie jadą, ci nie jadą. Co za światła, Jezus, ten ITS to działa, także pożal się Boże. Tam ci nie jadą z lewej, my prosto nie możemy jechać. Teraz możemy. Co on kurwa robił? Pojeb, kurwa. Kurwa, co za idiota, ja p***le, no. Musiał mi kurwa wyjechać. Co on robi? Co za głupek. Kurwa, no co? Chodzi kurwa rozjeżdżasz człoku. Kurwa gościu, jedź.
No no. Zajebiście, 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 kurwa. O, pięknie, pięknie, pięknie na czerwonym. I na drugim czerwonym. Przejedzie? No, brawo. O, jak pięknie. Masakra. Jakby tędy dojeżdżać codziennie autem, to bym się chyba przeprowadził. <laughs> Dzięki. <laughs> Dobry gościu, k***a. Motocykle są wszędzie, patrz w lusterka. Nie zjedzie nawet na chwilę. Dobra, bo on nie pojedzie, to ja sobie pojadę.
No okej. Pierwszy dzień 2020. Tak naprawdę to dzisiaj dopiero jeszcze motor mam nieogarnięty. O, Jezu, jakie tu dziury są. No i co? Najpierw muszę ogarnąć płyn hamulcowy, bo praktycznie nie mam nic. To po pierwsze. Po drugie muszę ogarnąć mikrofon. Właściwie to dzisiaj tylko sprawdzam, jak się ten mikrofon zachowuje, bo podpiąłem do GoPro. Nowy mikrofon zupełnie w nowym miejscu. W ogóle mam teraz zupełnie nową kamerę GoPro. Do tej pory nagrywałem na Hero 4, a teraz na Hero 7, którą kupiłem jakieś 2 lata temu i <laughs> ani razu jej nie użyłem. W zeszłym roku nic nie jeździłem niestety. Przez własną głupotę. Ale to może opowiem później, jak sobie ogarnę ten płyn. Albo i nie ogarnę. Nie no, delikatnie jeżdżę. Jest tak po pierwsze asfalt zimny, a po drugie opony mam nie najlepsze. A po trzecie co? Piachu w cholerę jest. No dobra, serwis szybki zrobiony. Czyli jest płyn hamulcowy w zajebistej kondycji. A ślepy jestem po prostu. Po prostu jestem ślepy. Proszę bardzo. Pełna kultura.
No kurwa jedzie, no ja ale no kurwa, no gdzie ty jedziesz, gościu? No gdzie kurwa jedziesz, no? Miała być kultura, no. Miała być kultura, no i nie da się, po prostu się nie da, no. Przepisówka, 40 na godzinę. Jezu, wszystkie studzienki muszę, kurde, kurde dzisiaj zaliczyć. Wszystkie, wszystkie, każdą studzienkę. Chyba jeszcze żadnej nie ominąłem. Pięknie. Brawo, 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 brawo. Tak się nie jeździ.